Cześć, witajcie na kanale Wydaje nam się dzisiaj wyjątkowo nie ze studia, a witamy, witamy się z Wami z Krakowa, bo jesteśmy na krakowskich Targach Książki. Pogoda dopisuje, jak widać, słoneczko razi, mamy nadzieję, że to nie będzie Wam przeszkadzać, my czujemy się wspaniale. Aleks, Ty czujesz się wspaniale, czujesz ekscytację?
I'm super excited i nie mogę się doczekać, aż pokażemy Wam, jak wyglądają targi książki ze strony wydawcy, no i jak wyglądają targi książki ogólnie dla wszystkich tych, którzy niestety nie mogą być z nami, i wielkie pozdrowienia dla tych, którzy będą gdzieś tam w tle pojawiać się wraz z nami na wszystkich tych klipach.
Tak, buziaki dla Was, a teraz zabieramy Was ze sobą na halę, idziemy Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Chodźcie.
I'm feeling real good like, ah, okay. That's how you really know I feel good today. I'm like, hey, I just did it again like,
Dobra, to musimy iść tam i tak, bo nie wejdziemy tędy.
No dobra, tędy.
Okay.
Czy mam śmiesznie iść na przykład, tak?
Możesz iść uh, however you want.
I feel good today, so good, so good. Yeah, I feel good today. Right back, try to keep up, but I know you can't, so I'm gonna put my feet up. Hey, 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 we ain't next, no, we up.
Gdzie pan operator idzie?
No, I know, 'cause your mom wanna meet up. Moving like on and watch that back. I flow through life, yeah, I know you like that.
Nagrywa się cały czas? Tak. Dobrze, świetnie. Nie wiem, czy już jesteście gotowi, ale zaraz zobaczycie nasze przepiękne stanowisko.
That's gonna make you say, hey, hey.
Tada! Jesteśmy na miejscu, jest po prostu przepięknie. Tylko spójrzcie na te piękniutkie książki.
I'm feeling real good like, ah, okay. That's how you really know I feel good today. I'm like, hey, I just did it again, like, hey. Hey, you can tell your friend, like, hey, okay. That's how you really know I feel good today.
Jak tutaj możecie zobaczyć, mamy na ściance w wielkim wymiarze powróconych naszego Noblisty. Jedna z gorętszych premier tego roku dostępna na naszym stoisku, ale znajdziecie ją też w naszym sklepie, na naszej stronie internetowej. Wydaje nam się i tam Was zapraszamy, jeśli nie mogliście tutaj z nami być. Tęsknimy!
Tak bardzo lubicie serię Zrozum, że uzyskała ona swój regał. Mamy także nowość, książkę o historii wegetarianizmu. Zaglądamy prosto do korzeni tego zjawiska, ale też nie zabrakło oczywiście tytułów kultowych, już jak Czarna owca medycyny. Wiemy, że uwielbiacie czytać o psychologii, wiemy, że uwielbiacie czytać o psychiatrii, dlatego szykujemy dla Was coś nowego. Tytułów jest bardzo dużo, w przyszłym roku będzie ich nieco mniej, ale za to najlepsze tytuły na pewno tych autorów już znacie, bo będziemy także sięgać po autorów, których znajdziecie na tej półce, także czekajcie, czekajcie, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci na pewno będzie świetnym rokiem dla serii Zrozum.
On my face, man on a mission.
Mamy piękne tytuły i to jest literatura piękna. To są książki, które się po prostu dobrze czyta. E, polecam naszą nowość, czyli Powróceni Gurnaha. To jest noblista zeszłoroczny, to jest taka książka do czytania, taka tradycyjna literatura do zarwania nocy przy niej. E, mamy pięknie wydawaną Elif Shafak. Cała seria, już się jedna książka skończyła na targach. No i oczywiście e, książka roku, czyli Dziewczyna, kobieta inna. Ogólnie mamy duży wybór e, literatury. Mamy literaturę anglojęzyczną, niemieckojęzyczną, bułgarską. Będziemy mieli też inne. Także warto, e, warto czytać po prostu powieści, bo one pozwalają zapomnieć o całym świecie.
Sit back, enjoy the view, watch the flowers bloom. Alright, alright.
To jest w twardej oprawie! Chodź tu.
Dobra, co się stało?
Hejka, w twardej oprawie!
No stress, I'm living my life. I'm feeling alright, I'm feeling alright.
Cześć, jestem Łukasz, jestem szefem wydawnictwa Unibia, prowadzę tę markę, wydaję piękne tytuły razem z moim teamem, który jest najlepszy na świecie. Nasze logo to jednorożec oczywiście, więc wiecie, gdzie nas znaleźć. Na stoisku dzieje się szał, cała nasza, nasz nakład, który został tu przewieziony, naszej najnowszej premiery Dotknij mnie Tahereh Mafi został sprzedany, więc jest tylko drugi, trzeci tom, ale myślę, że zaraz też znikną ze stoiska, co jest super. Nasze inne premiery to Ostatniej Nocy w Klubie Telegraf i Grown Dorosła, które też idą jak świeże bułeczki, więc się cieszymy. Dziękujemy, że kupujecie te książki, dziękujemy, że je czytacie. Jesteście wspaniali, pamiętajcie. Zapraszamy na każde targi. Wkrótce będą też poznańskie, warszawskie w następnej kolejności. Będziemy tam oczywiście, więc zapraszamy, a na przyszły rok szykujemy dla Was kolejne premiery, które będą bombastyczne, fantastic, najlepsze na świecie. Zatem wiecie, co kupować i wiecie, co czytać. Dzięki.
Teraz zabierzemy Was na małą wycieczkę po naszej hali Wisła, ale odwiedzimy też inne stanowiska, zobaczymy, co się u nich dzieje, jakie mają fajne książki, e, może jacyś fajni ludzie gdzieś tam się czają, więc się przejdziemy i zobaczymy, co się tutaj dzieje, żebyście mogli poczuć się tak, jakbyście byli tutaj z nami właśnie teraz.
Cześć, nazywam się Nikola, prowadzę kanał doktor Book i witam Was na krakowskich Targach Książki. Jednocześnie chciałabym Was bardzo serdecznie pozdrowić, Was, czyli czytelników książek wydawnictwa poznańskiego. I korzystając z okazji, polecam Wam bardzo Czarne Mleko, czyli nową powieść Elif Shafak. Jest to jej historia, która opowiada o tym, jak musiała zmagać się z demonami, z depresją, z depresją poporodową.
i z wszystkimi możliwymi myślami, które towarzyszyły jej w trudnym okresie życia. Bardzo Wam ją polecam.
Jako że jesteśmy na targach, to ja bym bardzo chciała wykorzystać tę sytuację i przedstawić Wam Miasto w chmurach i przede wszystkim polecić tę książkę. E, oczywiście jest to relacja dla osób nieobecnych tutaj, więc spokojnie jest ona dostępna na naszej stronie. Jest to wspaniała powieść łącząca wiele wątków, wiele linii czasowych, niezwykle bogata językowo. Język jest bardzo kwiecisty, ale też jednocześnie nie bójcie się tego, bo jest ona przystępna w swojej treści. E, opowiada o magii literatury, tym... No, lecisz, Adi, dawaj, śmiało, śmiało. Jest to książka, która jest hołdem dla literatury, dla książkoholików. Pokazuje, jakim dziedzictwem są te książki i czym byśmy byli bez niej, czy w ogóle kimkolwiek byśmy bez niej byli. Więc myślę, że jest to pozycja obowiązkowa dla wszystkich osób, które kochają książki. Ja kocham książki i kocham Miasto w chmurach, więc koniecznie musicie to przeczytać.
Cool like Mister Wilson, you can call me Beach Boy. Revolvers on the stereo, McCartney and the boys. London town, show 'em how, break it down, down, down.
Cześć, witajcie w drugi dzień targów w Krakowie. Dzisiaj jest istny ogień, bardzo dużo się dzieje, jest mnóstwo ludzi. Teraz właśnie zaczynamy nasz dzień od spotkania autorskiego naszych wspaniałych autorek z czwartej strony, więc będziecie mogli zaraz wszystko zobaczyć. Jest pięknie, jesieniarsko, ale też i świątecznie. Później zabierzemy Was na nasze stanowisko, no i pokażemy Wam, co się w ogóle dzieje dzisiaj, a dzieje się naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Free the feeling inside, let's have us some fun. Symptomatic of ecstatic and supersonic joy. Unapologetic, get it, my mood can't be destroyed. So live the day and night, don't die so tight.
Witajcie piękni ludzie, jesteśmy właśnie na krakowskich Targach Książki i jestem na stanowisku wydawnictwa poznańskiego, Winidia, czyli całej grupy wyda księgarni Wydaje nam się. Jak widzicie, mam bardzo starany głos, ale to przez to, ile jest tutaj wspaniałych ludzi, wspaniałych książkar i książkoholików, z którymi możemy spędzać czas i naprawdę tutaj jest tyle takie tłumy na poznańskim, że cały czas z kimś gadam, cały czas widzę po prostu jak perełki schodzą, na przykład już nie ma całego pierwszego tomu Dotyku Julii zszedł, więc smash. I no, jest wspaniale, nie mogę się doczekać, aż za rok wpadniecie, albo do Poznania na najbliższe targi książki, na których wydawnictwo poznańskie na pewno będzie.
Privy to the notion, notion. Let's ride these vibes, get this party into motion.
Cześć, tutaj Ola, znana także jako historyczna Ola na naszym kanale Wydawnictwa Poznańskiego na Instagramie i na Facebooku. Dzisiaj Wam trochę opowiem o naszej serii starożytnej, która jest bardzo ciekawa i jest też taką naszą historyczną perełką. Jeśli chodzi o tę serię, to mamy w niej trzy wznowienia, czyli hieroglify egipskie, starożytny Rzym i starożytną Grecję, a także trzy nowości, czyli jak przeżyć w Egipcie, jak przeżyć w starożytnym Rzymie i jak przeżyć w starożytnej Grecji. Jeśli chodzi o trzy pierwsze książki, to są one pisane bardziej jak takie Dosyć popularno-naukowe podręczniki do historii, które czyta się naprawdę bardzo, bardzo lekko i przyjemnie. A jeżeli chodzi o książki z serii Jak przeżyć, to są pisane z perspektywy przewodnika, tak jakbyśmy się przenieśli w czasie do starożytnych na przykład Teb albo Aten. Także dla wszystkich, którzy lubią historię, ale przedstawioną w sposób niesztampowy i bardzo lekki, serdecznie polecam tę serię. Myślę, że Wam się spodoba.
W ofercie mamy bardzo szeroką gamę tematów reporterskich w naszej serii właśnie reporterskiej. Jeden z najbardziej jakby popularnych tytułów ostatnio jest Columbine, bardzo trudny reportaż o masakrze w amerykańskim liceum. Książka, która cieszy się też dużym bardzo powodzeniem, to jest najnowsza książka wspaniałej reportażystki Agaty Romaniuk o starości, opowieść o starości, ale mamy również e, książki, reportaże o, oczywiście jak to reportaże, o pogłębionych rzeczach związanych społeczno-politycznych, między innymi Wyspy Owcze, Zachód Słońca na Santorini, więc, więc bardzo, bardzo szeroka oferta, więc zapraszam do kupna.
The sunrise, I ain't got no worries, 'cause I got you right here. I can't be happier than I am right now, than I am.
Hejko, jestem Miki, jestem z wydawnictwa poznańskiego i chciałem Wam przedstawić e, Wyszys Nikczemni. Jest to świetna książka, którą Wam bardzo polecam. Czytałem i to nawet nie raz. Lubiłem do niej wracać, bo, bo pani Szłap jest, pani Szłap jest fajną autorką, która ma naprawdę dobre pióro i jest świetna nie tylko dla młodzieży, bo to jest literatura młodzieżowa, ale moim zdaniem ludzie w każdym wieku mogą ją czytać. Jest to książka niby z fantasy, niby science fiction, ale jedna z niewielu, którą ja czytałem, która jest na tyle dobrze napisana i przedstawia superbohaterów w normalnym świecie, że naprawdę warto po nią sięgnąć.
We got this, it's gonna be something. I don't know where we're going, but I don't really care. I go out.
Przestańcie, nie rozpraszajcie mnie. Dobra, już. Cześć, jestem Nela Kulturmajeszka, jesteśmy teraz na krakowskich targach książki i atmosfera jest genialna, naprawdę wszystko jest cudowne, ludzie są genialni. Chciałabym Wam też gorąco polecić Feliksa Ever After. Jeżeli nie byliście na targach, bądź nie czytaliście jeszcze tej książki, to zapraszam Was na wydaje nam się kropka p l, bo nie pożałujecie czytania, naprawdę jest genialna, jedna z moich ulubionych.
To razem z Nelą dla wszystkich nieobecnych wysyłamy uściski i buziaki.
Pa!
We got sunshine, we got all we need. What a blessing, got you here with me. I can't be happier than I am right now, than I am right now.
I can't be happier than I am right now. Than I am right now.